Przez te 4 lata udało się, co widać, mam nadzieję, zmienić nasze podejście jako zarządu portu. Przestaliśmy być urzędem, staliśmy się spółką prawa handlowego z prawdziwego zdarzenia, która ma świadomość tego, kto jest najważniejszy dla niej w relacjach. W naszym wypadku są to operatorzy, kontrahenci, wszyscy, którzy działają na terenie portu. Chciałem, żeby był widoczny ten gospodarz, który zarządza tymi wszystkimi terenami. Do niedawna terenami, które stanowiły jedno wielkie wysypisko, gruzowisko, bardzo dużo obiektów kubaturowych, które nie miały absolutnie żadnego gospodarczego przeznaczenia, nadawały się wyłącznie do wyburzenia. Te tereny zaczęliśmy porządkować, place utwardzać, budować coraz bardziej nowoczesną infrastrukturę, która ma przyczynić się do przyspieszenia operacji w porcie. Poza tym takie inwestycje, które były planowane wcześniej, natomiast weszliśmy w bardzo szybki proces ich realizacji, to jest pogłębienie toru wodnego w porcie wewnętrznym, przebudowa blisko 5 km nabrzeży, to jest układ drogowo-kolejowy w porcie zewnętrznym, ale również ta strona handlowa, właśnie ta zmiana tego podejścia, zupełnie nowe spojrzenie na relacje z kontrahentami, pozwoliły nam na nowo spojrzeć na te wszystkie operacje, które u nas zachodzą z takiego innego finansowego punktu widzenia. I dzięki temu mamy również doskonałe wyniki finansowe, dzięki temu mamy po prostu środki i pieniądze, które bardzo chętnie wydajemy na polepszanie cały czas infrastruktury naszego portu. W tej chwili zakończyliśmy pracę z naszym doradcą, który ma nam pomóc wybrać potencjalnych kontrahentów, operatorów, którzy będą ewentualnie realizowali inwestycje w port centralny, potencjalnych inwestorów i potencjalne inwestycje w taki sposób, aby już na szczeblu rządowym nie było absolutnie żadnych wątpliwości, czy należy przeznaczyć środki właśnie na budowę infrastruktury hydrotechnicznej, która jest infrastrukturą konieczną do powstania terminali. Natomiast jestem przekonany, że w najbliższym czasie chcemy powiedzieć takie duże, publiczne, ogólnoświatowe sprawdzam, bo cały czas widzieliśmy bardzo duże zainteresowanie potencjalnych operatorów. Chcemy w tej chwili zobaczyć, jak to się przekłada na te realne deklaracje. Chcemy wskazać kilka potencjalnych miejsc w porcie, w których można inwestować. Za 10 lat to chciałbym, żeby był nie jeden, a może dwa terminale duże, prężnie działające kontenerowe. Oprócz tego chciałbym widzieć kolejne stanowiska przy bazie paliw Naftoport, no i z prawdziwego zdarzenia stanowisko, które umożliwi nam przyjmowanie statków wycieczkowych, dużych, tych największych na świecie i dodatkowe stanowisko promowe dla naszego narodowego przewoźnika PŻB.